Kinga Duda od początku prezydentury ojca wspierała go na każdym kroku. W ostatnich miesiącach, kiedy postanowiła zmienić swoje życie, rodzice byli przy niej. Dziś okazuje się, że para prezydencka trzymała w sekrecie plany córki, które właśnie zostały ujawnione w mediach. Córka pary prezydenckiej, Kinga Duda, podbija Londyn. Kinga Duda niezmiernie rzadko dzieli się swoim życiem prywatnym. Jedyne wiadomości, jakie pojawiały się na jej temat w ostatnich miesiącach, przekazywały, że jako reprezentantka Uniwersytetu Jagiellońskiego w konkursie Willem C. Vis International Commercial Arbitration Moot dotyczy prawa międzynarodowego, otrzymała możliwość stażu za granicą. Córce pary prezydenckiej zaproponowano pracę w jednej z londyńskich kancelarii prawnych, zajmujących się arbitrażem gospodarczym. Po zakończeniu studiów i pracy na stanowisku młodszego prawnika w jednej z kancelarii w Warszawie, Kinga Duda w lutym tego roku wyjechała do Londynu, by odbyć staż. Kinga Duda szybko nie wróci do kraju? Andrzej Duda w rozmowie z Super Expressem zdradził, że w najbliższym czasie jego córka nie wróci do Polski. Chociaż staż kończy się w maju, to Kinga Duda na pewno zostanie w Londynie na dłużej. Jestem przede wszystkim niesamowicie dumny z córki, że odbywa 3-miesięczny staż w Londynie. Ja takich sukcesów w jej wieku nie miałem. Oczywiście, że chciałbym, aby wróciła do Polski i tu znalazła sobie pracę. Łatwiej jest wtedy się, chociażby spotkać, powiedział prezydent. Dziennikarze Onetu w rozmowie z informatorem związanym z kancelarią prezydenta usłyszeli, że kancelaria, w której pracuje Kinga Duda, jest z niej bardzo zadowolona, co przedłożyło się na chęć dalszej współpracy. Oznacza to, że pomimo smutku rodziców, Kinga Duda na dłużej osiedli się na Wyspach. Źródło: Onet. Następny artykuł.